Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Diablo. Część osób pisała, czy mogę podać swój build, tylko ja jeszcze nad nim pracuję. Tak jak na piekielnym przypływie sprawuję się rewelacyjnie, bo tam nie ginę. Tak na dołach no troszeczkę brakuje tej wytrzymałości, dlatego zmieniłam rękawice. Dodatkowo też zwiększyło mi to obrażenia z wybuchu zwłok. Plus właśnie wytrzymałość, dzięki temu, że jest szansa na strach, szansa na ogłuszenie. I teraz o wiele przyjemniej się biega. Pokażę Wam na przykładzie osiemdziesiątki, którą o wiele łatwiej mi się robi. Oczywiście, jeżeli popełnię błąd, no to zginę. Czekajcie, bo chcę tutaj, nie wiem, czy miałam eliksir jeszcze. Kadzidło do życia. Już tam przebiegam. Powinnam to zrobić oczywiście przed wejściem, żeby ten czas faktycznie był czystego przejścia. Macki i golem w to miejsce, gdzie macki zebrały moby, nie? Kapłana co chwilę używam. Kapłan wzmacnia mnie i szkieletowych wojowników. No ten ogień by mnie nie zabił. Teraz, gdzie wcześniej to robił. Ale też nie będę celowo dawać się bić, nie? Macki od razu zawsze wrzucam po... A, z automatu się wrzuciły, dlatego mopki poleciały w jedną i w drugą stronę. Nie muszę tak uważać jak wcześniej.
Co trzeba pilnować, to żeby w odpowiednim momencie, jak mgła się skończy, być poza tymi wszystkimi śmieciami. Najgorzej jak nas murek zamuruje, no to nie jest wesoło. Golem przybiegł mnie uratować. Grzmiący rycerz. Fajnie się teleportuje. Też jak już by uderzył, to by nie było fajnie, myślę.
Potrzebuję więcej czasu.
No tak. <laughs> Mówiłam, że ogień mnie nie zabije, nie? Jaki boss? Przywódca maruderów. Róbcie jakieś zwłoki. Niech już ginie, no. Troszkę przedmiotów, trzydzieści dziewięć maców do ulepszenia. Sygnet Mendela. Też jest fajny. Możemy sobie jeszcze teraz zrobić bosika koło drzewa szeptów.
Może akurat nam pierścionek lepszy dropnie. Jest w plugawym gnieździe właśnie, tu gdzie się przenosiłam, koło drzewa szeptów. Oczywiście zrobimy sobie udręczonego. Byłam tylko kilka razy. Chyba powinnam iść tędy. Tak. Plugawy ołtarz. Zmieniamy na udręczonego. No, coś mu się nie podobam chyba. Jak widzieliście, można tego łatwo było uniknąć. Teraz trzeba będzie zabić mopki, które przywołał. Gdzie jest jeszcze jakiś? Aha, nie ma.
Nie jestem jeszcze gotowa.
<laughs> Tańczy ze mną.
Potrzebuję więcej czasu.
A? Najpierw mopki. On te układy ma różne, dlatego czasami unikam je mgłą. Staram się trzymać blisko, żeby było widać mniej więcej, co on robi. Nie wiem, czy by mnie to zabiło, powiem wam szczerze. Wolę nie sprawdzać. Znowu mopki. Powinien zginąć. Tak jest.
Kosa, kosa, pierścień, kosa. Nie ta kosa. A w sumie złote też mogę pozbierać i sprzedać. Pierścienia nie dostaliśmy. Dostaliśmy. Ale jeden, cztery, jeden, cztery i jedenaście. To jest ten wcześniejszy. I bez gwiazdek, nie? No to wiadomo. No i w tym filmiku to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.